Camp Nou, legendarny stadion, na którego boisku rozgrywa swoje mecze wielka FC Barcelona, tak zwana Duma Katalonii. Nawet jeśli ktoś nie interesuje się piłką bardzo, to na pewno przynajmniej raz słyszał o tym stadionie, a dzisiaj na jego murawie będzie rozgrywany mecz Ligi Mistrzów na serwerze BlockBall Polska, gdzie zmierzy się FC Barcelona właśnie z drużyną Arsenalu. I mamy pierwszą akcję Londyńczyków, prawie koniec połowy i teraz jest szansa na bramkę. Czy zakończy to Arsenal bramką? Tak jest, The Gunners pod koniec pierwszej połowy wychodzą na prowadzenie. Świetnie rozegrana akcja, wystarczyło tylko przerzucić piłkę nad bramkarzem i Arsenal prowadzi w Barcelonie 1-0. Ale się nie poddają. Druga połowa, niestety bramki na 2-0 nie zobaczyliśmy. Świetnie rozpoczęta druga połowa, jednakże teraz Arsenal będzie nacierał. Podaje w środek pola, jest strzał. Ajajaj, mamy 3-0, także Arsenal powoli się rozpędza. Była dobitka. No, powoli to wygląda na więcej niż dominację. Wiemy, że Barcelona w ostatnich meczach nie dawała sobie najlepiej rady. No ale no zobaczymy. Teraz jeszcze rzut rożny dla Arsenalu. Rozgrywany na blisko. Prowadzi piłkę piłkarz The Gunners. Dośrodkowanie. Ponownie strzał i kuriozalny błąd bramkarza, którym płaci straconą bramką. Arsenal 4, Barcelona 0 i tym wynikiem kończy się spotkanie, ponieważ piłkarze Blaugrany postanawiają podać ten mecz walkowerem.